Żeby utrzymać styl niskowęglowodanowy, czyli prawdziwe, nieprzetworzone jedzenie, które w dzisiejszym świecie urosło do rangi diety, na pewno trzeba myśleć niezależnie i na pewno w tych chwilach takiego zwątpienia trzeba być w społeczności. W społeczności właśnie takiej, która powie Ci spokojnie, nie przejmuj się, to nieprawda, to są mity, nie uszkodzisz sobie wątroby, przecież jak wycofałeś sobie cukrzycę typu 2, to będziesz żyć dłużej, a nie krócej. I taką okazją do spotkania społeczności, największej na świecie społeczności, jest Czysta Konferencja we wrześniu i tam na pewno mocno postawimy i już postawiliśmy na networking. Networking brzmi mi to trochę biznesowo, ale po prostu spotkania z ludźmi. Będziecie się spotykać, będziecie rozmawiać, my Was zmotywujemy do tego, żebyście się poznawali i te kontakty wymieniali, bo my musimy tworzyć społeczność jeszcze większą.
Decydujcie, decydujcie teraz.
Zdrowie zaczyna się od wiedzy. Wiedzę znajdziesz w książkach BraciRodzen. Zapraszam.